Cześć! Ja jestem Siedzik, witam was w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. E, tak, Adacho, jeśli to słyszysz, nadal się nie zgłosiłeś po swojego Paysafe Carda, którego wygrałeś, więc e, to ostatnia szansa, zgłoś się pod tym odcinkiem, bo inaczej w następnym odcinku po prostu e, dam go w opisie. Więc kto pierwszy, ten lepszy, ten go zgarnie. A teraz przechodzimy do odcinka, tak. Jesteśmy na W trzydzieści dziewięć i mamy trzydziesty ósmy poziom, tak. E, trochę słabo, bo nie lecą mi kryształy na siłę, co nie? E, dużo ich wykopałem już, widzicie, że wszędzie tu siedzą na wytrzymałkę, tylko jeden na siłę. Naprawdę to jest słabo, mam więcej wytrzymałości niż siły, więc no trochę lipa. E, tak, ja bym sobie tutaj <laughs> wziął kolejnego kopał, bo, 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 bo mamy dużo hajsu. Był event, e, święto Patryka, czy jak coś tam, jakoś tak, e, i dostaliśmy dużo hajsu, więc możemy sobie na razie to wykorzystać na ulepszanie rzeczy. Mm, nie wiem, dobra. Mamy salę rycerską ulepszoną, co by tu jeszcze? W sumie się nie zastanawiałem nad tym bardzo, ale myślę, że... Czy twierdzę ulepszać na następny poziom? Ile to kosztuje? sześćset. Dobra, ulepszymy sobie. sześć godzin będzie trwało. Trochę czasu, dobra. A, dobrze, że sobie przypomniałem. Na początku odcinka chciałem zrobić szybko jedną rzecz. E, tak, tutaj dostajemy duszę. To wszystko walić na razie. Przejdźmy sobie do twierdzy. Tu pewnie jakiś... Nie, nie mam miejsca w plecaku. Ale tak, chciałbym sobie ulepszyć na początku <laughs> wieżę magów na poziom drugi. Wiem, wiem, Lipton. Ale nie chciałem się tego ulepszać, po prostu nie miałem żadnego naprawdę powodu, żeby to robić, więc teraz sobie ulepszymy. I za siedem minut spróbujemy ulepszyć twierdzę na poziom szesnasty, bo na razie jest na posi-, na poziomie piętnastym. I myślę, że w trakcie odcinka jeszcze zdążę to zrobić. Więc, yy, tak. Yy, tutaj jeszcze jedna rzecz jest. Nie tutaj dokładnie, tylko w menażerze areny. Tak. Mm. Czy nazbierałem wystarczającą ilość na ulepszenie na dwudziesty piąty? No niestety nie, myślałem, że się uda, bo myślałem, że zgarniemy dwa achievementy naraz, bo jest achievement za milion run, a ja mam przy sobie osiemset tysięcy, a do zgarnięcia mam sześć milionów, więc sobie od razu to prawdopodobnie zrobimy teraz, czemu nie? Tak, i mamy achievement, fajnie, myślałem, że dwa naraz, e, wpadną, ale niestety nie. Dobra, to sobie na razie te konto porzucimy, wrzuci-, wrócimy na trzydzieści dziewięć i ty, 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 ty. Co ja chciałbym tu zrobić? Mam nadzieję, że jakieś potki tu będą. No nie do końca. I nie chce mi się zwy-, wy-, zbytnio wywalać tej potki na siłę, ale walniemy sobie na wytrzymałkę i na szczęście. Chciałbym też wymienić jakąś brońkę, chociaż no kryształu nie mam. Czy tu nie ma niczego ciekawego?
No nie wygląda na to. Więc chyba z tym, co mamy, będziemy musieli zawalczyć w lochach trochę. Czyli nie wziąłem misji? Nie wziąłem, dobrze. Możemy sobie normalnie pójść do lochów. I mam blokowane już trzy, więc trzeba to po kolei trochę zrobić. Mięsny golem mamy, więc yy, czy po-, uda nam się pokonać go? Mam nadzieję <laughs> szczerą. Chyba robimy dosyć dobry damage. I udało się fajnie. Więc y, został tylko Książę Ciemności. Za grzyba atakujemy. Czemu, czemu nie? Trochę ma przewagę poziomową, ale przy odrobinie szczęścia? No niestety nie. Innym razem. Nie chce mi się naprawdę wywalić grzybów, bo jak widzicie mam tylko sześć, więc sobie tutaj powalczymy tylko po parę razy. Tutaj na easy naprawdę poszło. Mogłem to zrobić przed odcinkiem nawet. A tutaj już nie do końca. Trochę Lipton, bo mało mu zabrakło H P. A zaatakujmy sobie jeszcze szczura. Tutaj. I poszło łatwo i mamy, mamy, mamy epika. Tylko że bez miejsca na, na ten, na klejnot. Więc jest słabszy. I to sporo słabszy, więc yy, tak, trzeba go sprzedać po prostu. Nie ma co czekać. Co to za rękawice? Też jakieś słabe. Dobra, wajcie, zostały trzy grzyby, więc naprawdę dużego problemu tutaj na tym koncie nie zrobimy. E, czy atakować go? trzydziesty szósty. No mniejszy poziom mam niż ja. I mamy trzydziesty dziewiąty poziom. Dobrze, fajnie wygraliśmy. Jakiś słaby przedmiot. No to to bez różnicy, co tam jest. trzydziesty czwarty. No to tutaj powinno pójść łatwo. Tylko że robi uniki skubany czasami, więc... Ale jak przywalimy, to, to leży ziomek. Normalnie. Nie wiem, jak go wcześniej nie pokonałem. I nic ciekawego. Dobra, został nam jeden grzyb. Na co by go wywalić? Myślę, że, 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 że tutaj? czterdziesty drugi. Sprawdźmy sobie na poziomy, co będzie jakby niżej. Kamienny olbrzym niżej jest. Może będzie blokował trochę, ale jeszcze mniejsza szansa niż u zwiadowcy jest na blokowanie u niego, więc powinniśmy go pokonać. Idzie ładnie, więc pomińmy sobie i fajnie. Wywaliliśmy wszystkie grzyby, więc o, nawet dostałem za zadanie dnia, więc sobie weźmy tutaj misję na expa i to chyba będzie wszystko na tym koncie. Nie widzę, co więcej moglibyśmy porobić, więc przejdźmy sobie na W dwadzieścia dwa, gdzie szykuje się chyba niezły pogrom, bo jak widzicie mam prawie kolejny poziom, ale to nie jest takie najważniejsze. Najważniejsze jest to, że mamy dużo przedmiotów do wymienienia, więc yy, tak, <laughs> powrzucajmy sobie to wszystko i będzie trzeba to ulepszyć. Tak, wszystkie te przedmioty są przynajmniej trochę lepsze, więc powoli sobie powymieniamy. I tak, yy, na początku rękawice ulepszymy sobie na poziom powiedzmy trzeci czy czwarty, nie, nie chcę czwarty, drogo dosyć, trzeci poziom. E, tak, papier toaletowy też na trzeci, pierścień poproszę na trzeci, Nie, nie na piąty. W sumie dajmy na czwarty, czemu nie? Yy, można jeszcze brońkę. Mm, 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 mm. A, weźmy czwarty, czemu nie? Yy, buty. Buty tutaj są. Poziom yy, czwarty niech będzie. I jeszcze naszyjnik chyba mam nieulepszony, więc ulepszmy na szybko. Też czwarty poziom. Gituwa. Yy, te przedmioty, czy je chcę wy, wy, wymienić? Może dajmy go po prostu dla, dla Mariusza, bo na pewno ma słabsze. Bez kryształów i w ogóle. Więc wszystko nawet nie patrzmy, nie chce mi się nawet tego porównywać. Podmieńmy wszystkie przedmioty moje, je dajmy mu i będzie spokój. A resztę sobie wywalimy do, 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 do kowala. Zawsze będzie trochę więcej kryształu, który się przyda na ulepszenie. Ile mam? siedemdziesiąt jeden tysięcy, więc jeszcze myślę, że na spokojnie trochę nam wystarczy go. Dobra. Git, git, jeszcze to. A, nie mogę. Dobra, sprzedajmy to, bo czemu nie? E, I tak, e, mam pięć nieśmiertelek, więc sobie chyba walniemy jakąś. Wywalmy te szczęście i walnijmy nieśmiertelkę. Tak, jesteśmy teraz dopakowani na maksa, więc myślę, że y, powinno dosyć fajnie pójść w lochach, tylko chciałbym jeszcze... Yy, w sumie ten kryształ jest bardzo słaby, więc sobie go po prostu wyrzucę. Nie chce mi się patrzeć. E, tak, tak. Mamy sporo dosyć miejsca w ekwipunku, więc myślę, że porobimy sobie pogrom. sto czterdzieści osiem grzybów, raczej wszystkich nie wywalę, ale myślę, że każdy loch chce zaatakować przynajmniej raz. I najbardziej chyba oczekuję tutaj pogromu. Więc... O, ale ładny kryt. I, i, i mamy sześć milionów i łatwo poszło za pierwszym razem. Ludzie. Dobra, mamy jakiś artefakt bez slota, ale może później go ulepszymy. Wygląda ciekawie. Ostatni poziom w trzynastym piętrze. Ostatni przeciwnik. I wali po sześć milionów prawie. Nie no, może nie sześć milionów, bo by nas zjechał za ciosa. A walnął dwa razy, chyba trzy. <laughs> Nie, nie zauważyłem dokładnie. No nie, nie, nie. Trzeba jeszcze trochę dopakować do niego. No ale po kolei pójdźmy. Może Astaros? Wow. Wow. Dobra. Myślę, że można by było, gdybym miał więcej grzybów do wyrzucenia. Trzeba trzymać kciuki, że nie zawali kryta. I my będziemy walić kryty. No bo ona walnie jeden cios zwykły i kryt i już po mnie jest. Czy on? Nie wiem nawet. Chyba już wyrażałem swoją niewiedzę na temat płci tej postaci. Dobra, idźmy dalej. Heimdall. Poziom dwieście dziesięć, więc, więc powinien pójść i bije dosyć słabo. Rozwalony Heimdall. Czyli mamy pogrom w tym odcinku. Dobra, kogo mamy tutaj? Walkirię mamy. Czy pokonamy Walkirię? Oj, Walkiria już chyba, chyba nie siądzie.
No niestety. Nie tym razem, Walkirio. Ale może wreszcie szkołę magii zaczniemy. dwieście pięćdziesiąty poziom. I, i ładne kryty, ładne kryty siadają naprawdę. Wow, dwadzieścia jeden milionów. Tego jeszcze chyba nie widziałem tej postaci. Ale przegraliśmy, <laughs> przegraliśmy. Trzeba spróbować jeszcze raz, bo, bo bardzo ładnie szło. Myślę, że damy radę. Tak, daliśmy radę. I mamy jakiś przedmiot na wszystkie cechy, więc... Ale chyba go nawet nie miałem w klaserze, więc fajnie. Dobra, to odblokowane. Więc, więc co by teraz? O, tutaj jeszcze nie zwa-, nie walczyłem, to zobaczmy, ile procent zdejmę. Było czterdzieści dziewięć. I, i, i fajnie to wygląda, fajnie. Śmiesznie będzie, jak go zabijemy jeszcze. Jeden kryt za jedenaście milionów? Nie. Zostało mu sześć milionów H P, więc siedem procent zostało, czyli trzydzieści, trzydzieści dwa procent zjechaliśmy chyba, jeżeli się nie mylę. Dobra. Jedziemy dalej. Król, król poziom dwieście dwudziesty ósmy. Dobra. Czyli, czyli, czyli nie wiem, czy do pokonania w sumie. Jak on bije mniej więcej? Po milionie. A ja po jedenaście milionów. To mi się podoba, ludzie, ludzie. Mamy kolejny level? Nie, no chyba za mało trochę. Ale czy pokonamy Smoluna? To też ciekawe może być. Bije już po dwa i pół miliona na kryta, na półtora miliona bez kryta. Nie, myślałem, że pokonamy już, a taki słaby cios nam wleciał. Kurde, zaraz się grzybów pozbędę. Dobra, udało się. Gdzie by jeszcze? Wieżę. Trzeba trochę spróbować. Mamy ulepszonego Mariusza, więc na pewno pójdzie lepiej. Sobie ulepszymy jeszcze trochę za golda, wszystkich pomocników, bo czemu nie? Zawsze to jakiś tam procent szansy większy, że wygramy. Dobra, ile mi zostało miejsców? Cztery miejsca w ekwipunku. Więc jeszcze mamy przynajmniej cztery ataki. Myślę, że pokonamy go. Wcześniej chyba daleko nie było do wygrania, a teraz mamy dużo ulepszoną mocniej postać, więc pokonaliśmy bez problemu. Ile uda nam się zrobić wieży? Raczej dzisiaj nie zamkniemy, bo nim dalej jesteśmy, tym przeciwnicy robią się tym bardziej silniejsi. I tutaj już przegraliśmy, więc zrobiliśmy dwóch, może trzech. Nie za trzecim razem, nie za czwartym razem, ale za tym razem się uda. I udało się, zgadłem. Dobra. Ja tu nie cheatuję, po prostu zgadłem. <laughs> A, dobra. Czy jeszcze atakujemy? Trzeba sprawdzić, kogo my tam mamy. O, mamy Shreka.
Czy pokonamy Shreka? To jest ogromny ogr. Dobra, wygląda jakby miał dużo H P. I ma dużo H P, dobra. Ze Shrekiem lepiej nie zadzierajmy, bo może się coś źle skończyć. Tak, to jego bagno, więc sobie stąd idźmy. Yy, ciemna strona mocy, poproszę. Zawalczmy sobie. Na easy, na easy schodzi. O, plecak jest pełen. Trzeba posprzedawać wszystkie... Nie, w sumie nie. Popatrzmy. To, to wywalmy. To sprawdźmy. Przed chwilą sobie wymieniałem papier. Jest w sumie pięć lepszy, ale czy to wystarczy, żeby... Myślę, że nie, bo pięć mogę sobie po prostu kliknąć i za dużo nie zmieni to. Wszystkie cechy wywalmy. W sumie nie wrzucałem jeszcze nic do toalety i teraz nie wiem, co mogę. No, tego nie mogę. Trochę Lipton. Mam nadzieję, że któryś przedmiot stąd mogę wrzucić? No nie, zwaliłem trochę. To jest na... Jeszcze sprawdźmy wszystkie cechy, więc nie chcę. Nie chcę. A to? No troszeczkę też tylko lepsze. A mogę do toalety? No nie mogę nic wyrzucić. Boziu. Dobra, jedziemy dalej. Mm, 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 myślę, że tutaj dalej strumień lawy. I mamy kolejny poziom, jak fajnie. E, tutaj mamy przedmiot na, na, na tego, e, na zwiadowcę. Więc może Kunegundzie się później przydać. O, kolejny pokonany, jak idzie tutaj prościutko. Kolejny. Czy zamkniemy? Za pierwszym razem. Zamknęliśmy za pierwszym razem. Jak to zarąbiście wygląda, jak tak się lochy robi, no. Po prostu jestem dumny. Tutaj myślę, że też pójdzie, bo mamy dopiero pierwszego przeciwnika, tak. Chociaż mam, miałem mało H P już. Może być trochę ciężej. Tutaj. A, Kunegunda go rozwaliła. Naprawdę, to jest pogrom dosyć. <laughs> Mówię pogrom, a przegrywam. Ale nie wiem, za drugim razem poszło. Nie, no tak, to ja mogę grać w shakesy. Grzybów by się więcej przydało. Bo gdybyśmy mieli więcej grzybów, to byśmy sobie poprzekliwali wszy-, poprzeklikiwali wszystkich. I kolejny. Siada, siada normalnie. Plecak pełen aż. Więc sobie... Kurde. Dobra, tego nie chcę. Y, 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 inteligencja... Co? Kurde, a, ale to fajnie wygląda ten przedmiot. No, ten chyba sobie zaraz nawet podmienimy. Tego nie chcę. To jest na zwiadowcę, więc później będę sobie patrzył. Tego nie chcę. Tego też nie chcę. Jeszcze raz sobie sprawdźmy to.
E, tak, to sobie zostawmy na razie i pójdę sobie do kowala, żeby zrobić sobie tutaj slota, bo, bo, bo ten przedmiot się przyda. I to bardzo. Więc trzynaście tysięcy też kosztuje. Boże, co ja robię z moim hajsem. Ale tak, trzeba to ulepszyć, dobra. Więc najpierw to załóżmy. I ma jeszcze jakąś runę, więc odporność na ogień plus pięć procent. Nie wiem, kiedy to się załącza ta odporność na ogień, bo walczę raczej, walczymy raczej mieczami lub magią. W sumie magia to nie ogień dokładnie, ale dobra. Wsadźmy sobie jeszcze kryształ, tylko czy ten, czy ten? Jak wygląda sytuacja? Myślę, że wsadźmy wszystkie. Czemu nie? I ulepszymy sobie jeszcze parę razy. Tu, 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 tak, żeby za dużo to nie kosztowało. Trzy razy poproszę, dziękuję. I znowu ulepszyliśmy postać, fajnie. To od razu sobie wymieńmy na Mariuszka. A to sprzedajmy. Ok, czy będzie kolejny pogrom? Mam nadzieję, że tak. Atakujemy. Poszło. Nie no, jestem dumny naprawdę z tego, co się dzieje w tym odcinku. Po prostu klepiemy ich na pyrkę. Trzeba będzie odblokować kolejny zaraz. Dobra, tutaj już atakuję ostatni raz, powiedzmy, bo naprawdę zmarnowałem w tym odcinku czterdzieści grzybów. Nie, nie ostatni, <laughs> nie ostatni raz. Jeszcze raz atakujemy. Póki idzie, trzeba korzystać. No po prostu idzie jak masło. Nie mówcie, że zamkniemy dwa lochy w jednym odcinku. Pewnie będzie trzeba przeklikać go jak coś. Nie, nie, za pierwszym razem wpadł. No normalnie nie wierzę w to, co się dzieje normalnie. Wbiliśmy ile leveli? Trzy miałem. Chyba z pięć leveli wbiliśmy. Fajnie, dobra. Znowu trzeba ekwipunek pewnie czyścić, oczywiście. Więc co tu się dzieje? Nie chcę tutaj żadnych powiadomień. To sobie wyrzućmy. Yy, wow. Wow, wow, wow. Dosyć sporo. Sobie później jeszcze się nad tym zastanowię. Na razie wyrzućmy przedmioty, które na sto procent będą mi niepotrzebne. Dobra. E, mamy dwa sloty, więc myślę, że dobrym pomysłem byłoby poszukanie klucza. On chyba dropi tutaj, więc jeżeli się mylę, to przepraszam. Dobra, nie za pierwszym razem. Ale myślę, że dropnie. Tym razem klepsydra. No zawsze spoko.
Nie chcę oka, chcę coś bez itemu, żeby dropło mi kluczyk. No, nie dropi niestety, więc chyba będę musiał do następnego odcinka jakoś to ogarnąć. Ale mamy zamknięte lochy, praktycznie wszystkie tutaj. Ciekawe, czy udałoby się zaatakować jeszcze youtubera. No, z youtuberem to nam oczywiście, że nie pójdzie. Nie ma najmniejszych szans po prostu. Ale na pewno są szanse, że zrobimy jeszcze spory pogrom tutaj. <laughs> Przydałaby się klawiatura, żeby to po prostu enterem naklikiwać. Bo, bo to tylko klikanie jest. No i brak miejsca w ekwipunku. Powinien, jak już mówiłem chyba, że powinien tutaj być jakiś guzik, który wyłącza nam dropy z tornada. Bo te przedmioty naprawdę są do niczego. A, a zaśmiecają tylko ten, tylko ekwipunek. Dobra, muszę coś jeszcze więcej wyrzucić. No, wypijmy sobie tą potkę na zdrowie. Żeby mieć więcej miejsca. Te hełmy, jeden sobie tylko zachowam. Na pewno ze slotem będzie lepszy. I tak, tak, będzie lepszy, więc te rękawice porównajmy sobie. Czekaj. To jest na zwiadowcę. To jest też na zwiadowcę, więc które są lepsze? czterysta dwanaście, czterysta sześć, ale tu nie ma slota, a nie stać mi na slota dla zwiadowcy, więc wyrzucamy. Dobra, kolejne parę slotów do walki w lochach. Więc lecimy, lecimy z tym koksem. Okej. Fajnie było, gdybym jeszcze nie musiał grzybów więcej razy płacić za, za te walki. Bo jednak już zeszłem do poniżej stu. Czy lecieć dalej? No polećmy sobie trochę. Jeszcze, no dobra, koniec. Plecak mi mówi, że stop, to wyrzućmy sobie te przedmioty, które są tutaj. No mówię, naprawdę słabe przedmioty dropią, nawet nie opłaca ich się patrzeć. Ale tak, dużo zrobiliśmy. Jeszcze zrobię to, co miałem zrobić. E, czyli tu się ulepszyła chata magów, wieża magów nawet. Na razie to chata po prostu. Ale no dobra, ulepszyło się, więc możemy ulepszyć twierdzę na poziom szesnasty, więc od razu to sobie zróbmy. Zbierzmy tutaj ajcy i poogarniajmy jeszcze w sumie tutaj, więc yy, nazbierałem trochę dusz i myślę, że najlepszym teraz pomysłem było ulepszenie ekstraktora, bo naprawdę powoli się te dusze zdobywa. Yy, więc no, najpierw myślałem, żeby też yy, ulepszyć sobie serce, ale jednak yy, ekstraktor bardziej mi się przyda. No i to chyba wszystko tutaj. Zakręćmy sobie może kołem jeszcze. No, <laughs> nie, słabe itemy dropią. Nie chcę tego. O, tutaj już się trochę zrobiło, więc sobie poulepszajmy wszystko na maksa. Na maksa chcę. Co tam, dwudziesty piąty poziom.
Dobra, niech się powoli robi. Jak nazbieramy na wszystko, żeby było ulepszone na dwudziesty piąty poziom, to wtedy nagram kolejny odcinek. Dobra. No i co? Co jeszcze chciałem? A, stajnie. Bo ulepszy, znaczy odblokowałem sobie kolejnego pupila, więc i poulepszałem też, więc można w sumie trochę porobić jeszcze. Tu mamy dziewięćdziesiąty poziom, więc myślę, że uda nam się też parę przeciwników pokonać. Easy. I... Easy? Czy nie easy? O, prawie, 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 blisko. Znowu dosyć blisko. Mam nadzieję, że się uda. Kurde, dobra. Jedna rzecz, nakarmmy sobie go. I teraz masz jedzonko i teraz mi go pokonaj. No nie, trzeba będzie go więcej razy ulepszyć. A tutaj muszę mieć trzynasty loch. trzynasty, czy ja mm, w strefie mroku, czyli raczej jeszcze nie teraz. Jak tam światło? Światło właśnie odblokowałem sobie jednoroga, więc sobie go powoli ulepszam i tutaj walczymy. E, tak, czy tutaj się uda coś zaatakować? A spróbujmy, czemu nie? Nie, niestety nie. E, dobra, dalej. Ogień. Ogień na razie tylko rybę robię. Będzie trzeba jeszcze coś pomiędzy skupić, bo ta ryba nie da rady. Nie da rady dojść do końca. Mm, nawet na setnym poziomie. I woda. Jak tam wyglądała sprawa z wodą? No, a tutaj też mam ostatniego pupila, więc sobie ulepszę go powoli. Aż zawalczmy z jakimś przeciwnikiem, może wygram akurat. Fajnie było. No, <laughs> niestety przegrałem. No ale to tak. To chyba wszystko w tym odcinku. Więc jeśli się spodobało, to zostaw łapę w górę, czy tam suba. No i cześć!